Znudzeni oglądaniem Southampton jak z meczu na mecz jest coraz gorzej? No cóż, właśnie się pogorszyło. Brighton totalnie zdominował Southampton, wygrywając aż 4-0 na St. Mary's Stadium. Tak jakby Southampton grało u siebie na wyjeździe. João Pedro rozpoczął strzelanie już w 23 minucie. Georginio Rutter podwyższył na 2-0 w 56 minucie, potem Kaoru Mitoma dołożył trzeciego gola w 71 minucie, a wisienkę na torcie postawił Jack Hinshelwood w 82 minucie. Southampton zaliczyło ósmą porażkę z rzędu u siebie i w dalszym ciągu są na ostatnim miejscu w tabeli. Brighton natomiast wspiął się na dziewiątą pozycję, tracąc tylko 4 punkty do Manchesteru City. Z taką formą mogą powalczyć o Ligę Mistrzów. Ciężki dzień dla kibiców Southampton. Za to fani Brighton mają dziś powody do świętowania. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanał, żeby być na bieżąco z najnowszymi podsumowaniami meczów.